Witam wszystkich w czwartek, pierwszy dzień czerwca, z tej strony Łukasz Fiołek, Fibonacci Team School. Tym razem srebro, interwał czterogodzinowy. Pojawia się bardzo szeroka korekta prosta, jeden do jeden. Ładna równość fal, zachowany jest klaster Fibo, co też za chwilkę pokażę. Dobrze to jest widoczne na interwale H cztery, H jeden. Mowa o zewnętrznym mierzeniu sto sześćdziesiąt jeden i osiem, na który rynek już ewidentnie reaguje. Zwróćmy uwagę, jak dobrze jest to widoczne na interwale chociażby jednogodzinowym. Zaznaczam to za pomocą strzałek czerwonych. Ta podaż praktycznie w każdym momencie, jak rynek dochodzi do tego klastra Fibo, czy też do tego mierzenia F S sto, tutaj ta podaż się uaktywnia, czyli dla mnie jest taka ważna informacja, że ważny opór, istotna, kluczowa zapora podażowa, okolice siedemnaście czterdzieści i ona cały czas nam tutaj obowiązuje, więc powinniśmy pamiętać, że tutaj krótkie pozycje no jak najbardziej póki co mają sens. Jeżeli chodzi o najbliższe wsparcie, tutaj również powinniśmy pamiętać o jednej z takich największych układów overbalance, właściwie one są dwa, na interwale czterogodzinowym sobie może to zaznaczymy. Pierwszy układ to jest ten układ z e, okrągłym poziomem. Pamiętajmy, round levele bardzo dobrze działają, czy na rynku surowcowym, towarowym, czy walutowym. Okolice siedemnaście zero zero, a więc to jest najbliższe wsparcie, najbliższa zapora popytowa na srebrze. Natomiast taki docelowy zasięg tych spadków, pamiętajmy, nie więcej jak największy układ e, korekcyjny, czyli odkładamy sobie cały ten prostokąt, sprawdzamy dolną podstawę. Cena po prawej stronie okolice szesnaście osiemdziesiąt dwa. Podsumowując, ważne wsparcie na srebrze szesnaście osiemdziesiąt dwa, a wcześniej okrągły poziom siedemnaście zero zero, natomiast najbliższym oporem cały czas pozostaje klaster Fibo okolice siedemnaście czterdzieści.